Ksiądz egzorcysta Stephen Rossetti wspomina: stały diakon podzielił się ze mną tą wstrząsającą historią. Miało to miejsce, zanim zaangażował się w naszą posługę. W tamtym czasie był również czynnym policjantem. Około godziny szesnastej dwadzieścia wszedłem bocznymi drzwiami do naszego kościoła, aby przygotować się do mszy o siedemnastej. Byłem w kiepskim nastroju i walczyłem z pokusą, aby nie iść na mszę, ale jednak poszedłem. Dzięki Bogu nie ma przypadków. Wchodząc do kościoła spotkałem młodą kobietę, która najwyraźniej wyszła z sanktuarium i stała w przejściu. Kiedy podeszła do mnie z uśmiechem, wyglądała jak źle ubrana młoda osoba w fryzurze przypominającej meduzę. Kiedy zbliżyliśmy się do siebie, ja, będąc policjantem z ponad dziesięcioletnim stażem, zauważyłem tatuaż u nasady jej szyi. Natychmiast rozpoznałem go jako symbol szatana, odwrócony krzyż. Następnie powiedziała kilka bluźnierczych słów na temat Boga Ojca i Jezusa. Spojrzałem na ołtarz, aby sprawdzić, czy tabernakulum zostało naruszone lub czy ołtarz został zbezczeszczony. Pewny, że nic poważnego się nie wydarzyło, zapytałem: co masz w kubku? Trzymała dziecięcy kubek niekapek wypełniony przezroczystym płynem i białą lilię, która pochodziła z naszej dekoracji ołtarza. Uśmiechnęła się ponownie i powiedziała: to tylko wulgaryzm, święcona woda. Po co ci ona? Zapytałem, nie zwracając uwagi na jej bluźnierstwa i wulgaryzmy. Potrzebuję tego. Jestem czarownicą, czczę szatana. Włożyłem rękę do kropielnicy i przeżegnałem się. Powiedziała: trzymaj to, wulgaryzm, z dala ode mnie. I cofnęła się o dwa kroki. Niewątpliwie szukała dostępu do Najświętszego Sakramentu, ale nie mogąc go dostać, zadowoliła się wodą święconą. Przybrałem oficjalną minę i powiedziałem: jestem policjantem i nakazuję ci opuszczenie tego miejsca. Wyglądała na wstrząśniętą i natychmiast się posłuchała. Zapisała coś w naszej książeczce z intencjami modlitwy wiernych przy wejściu do kościoła. Na kartkach nabazgrała zaproszenie do modlitwy do szatana i oddawania się życiu. Napisała również: Boże, wulgaryzm, spal Biblię, chwała szatanowi, szatan cię kocha, tak jakby.
Ta kobieta nie była wariatką. Była wesoła, uśmiechnięta, wulgarna i miała misję do wykonania. Jej obecność sprawiała, że czułem całkowity brak miłości, ciepła i dobroci. Wiele razy widziałem zło i niegodziwość w ludziach podczas mojej pracy jako policjant. To był pierwszy raz, kiedy czułem, że ktoś absolutnie się tym rozkoszuje. Czułem się zanieczyszczony jej obecnością i chciałem wziąć prysznic. Poinformowałem o tym księdza proboszcza. Opowiedział mi wtedy o swoim przyjacielu księdzu, którego sekretarka parafialna okazała się satanistyczną kapłanką. Podjęła tę pracę wyłącznie po to, aby uzyskać dostęp do Najświętszego Sakramentu. Kościół szatana naprawdę istnieje. Głoszą oni pobłażliwość we wszystkim, co sprawia, że czujemy się dobrze. Rozpoznałem tę dogmę w jej notatce. Oddaj się życiu. Zło przychodzi do nas z uśmiechem, tak jak ta czarownica. Odmówiłem różaniec za jej nawrócenie i powierzyłem ją w opiekę Matce Bożej. W świecie, w którym coraz więcej rzeczy nazywa się normalnymi, a zło przybiera postać tolerancji, otwartości i wolności wyboru, ten tekst uderza jak grom z jasnego nieba. Cicha, niedostrzegalna, coraz bardziej bezczelna obecność zła w miejscach, które powinny być oazą świętości. I choć brzmi to przerażająco, jest jednocześnie budzącym serca i sumienia wezwaniem do przebudzenia duchowego. Zło nie pojawia się w formie, którą łatwo rozpoznać. Nie niesie ze sobą dymu, ognia i przerażających twarzy z horrorów. Przychodzi z uśmiechem, miłym głosem. Przychodzi z pozornym spokojem, aby zatruć, aby sprofanować to, co święte. I nie robi tego przypadkiem. Ono wie, gdzie i kiedy się pojawić. Wie, jak przemówić, jak rozproszyć, jak oswoić człowieka ze swoją obecnością. Ta historia nie wydarzyła się w mrocznym lesie ani w starym, opuszczonym domu. Ona wydarzyła się w kościele, w domu Boga, w miejscu, gdzie tysiące ludzi codziennie przychodzą, by spotkać się z Jezusem. I właśnie tam pojawiła się osoba, która otwarcie deklaruje przynależność do szatana, szydzi z Boga i świętości i bez najmniejszego zawahania próbuje zabrać to, co dla nas jest najcenniejsze – obecność Jezusa w Eucharystii. Ale Bóg czuwa, On widzi. On działa nawet wtedy, gdy tego nie rozumiemy.
Ten diakon nie chciał iść na mszę. Czuł się źle, miał zły dzień, ale poszedł i to wystarczyło, bo nie ma przypadków, kiedy chodzi o sprawy Boże. Bóg posłał go tam dokładnie w tej godzinie, aby zło nie zyskało przewagi. I nie chodzi o walkę człowieka z człowiekiem. Chodzi o duchową wojnę, która toczy się każdego dnia. O walkę o duszę, o walkę o czystość miejsc świętych, o walkę o prawdę. I choć ta historia może wydawać się szokująca, nie powinna nas paraliżować. Ona powinna nami wstrząsnąć i obudzić nas z duchowego letargu, bo diabeł nie śpi, a my nie możemy spać duchowo. Nie możemy żyć tak, jakby nic się nie działo, jakbyśmy mieli jeszcze mnóstwo czasu, jakbyśmy byli duchowo bezpieczni tylko dlatego, że raz w tygodniu pójdziemy do kościoła. Czasy, w których żyjemy, są bezwzględne. Dziś bluźnierstwa nie są już szeptane, są krzyczane publicznie. Profanacje nie są już przypadkiem, są zaplanowane i celowe. A wiara nie jest już popularna, jest wyśmiewana i marginalizowana. Ale to właśnie teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musimy być świadkami. Musimy być światłem. Musimy być modlitwą, obecnością Boga tam, gdzie On jest odrzucany. Zło istnieje, jest realne, działa, ale ponad złem zawsze jest Bóg. On jest większy, On jest silniejszy, On widzi wszystko i nie zostawia nas samych. Bóg nie zostawił tego kościoła, nie zostawił tego diakona i nie zostawi ciebie, nawet jeśli dziś przeżywasz ciemność, pokusy, zmęczenie czy zwątpienie. Bóg walczy o ciebie każdego dnia i daje ci broń, różaniec, Eucharystię, Słowo Boże i Matkę, która depcze głowę węża. Nie bój się, że zło jest silne. Zadrżyj jedynie, jeśli pozwolisz, by twoje serce zgasło. Bo kiedy serce płonie wiarą, nadzieją i miłością, wtedy jesteś nie do pokonania. Nawet jeśli wokół dzieje się ciemność, nawet jeśli zło próbuje wtargnąć do miejsc świętych, nawet jeśli świat się wali, Bóg nie zawiedzie i nigdy nie przegrywa.
Ostateczne zwycięstwo należy do Jezusa, a każde tak wypowiedziane przez człowieka, każda modlitwa, każda obecność na Eucharystii, każde oddanie się Maryi to kolejny cios dany złu. Nie daj się oszukać, że jesteś zbyt mały, zbyt słaby czy zbyt zmęczony. Jesteś częścią armii Boga i jeśli tylko wytrwasz, zobaczysz zwycięstwo, które nie będzie miało końca. Amen.